Witajcie w świecie Janka. Janek to bohater naszych historii. Historie są krótkie, opowiadają o codziennych sytuacjach Janka, o codziennym życiu Janka. Po wysłuchaniu każdej historii należy zrobić quiz, aby sprawdzić, czy dobrze zrozumieliście tę historię. Quiz jest gratis. Link do quizu to pierwszy link w opisie do tego wideo. Możesz więc teraz zatrzymać wideo, kliknąć w ten link i otworzyć w drugim oknie quiz. Jak tylko skończysz słuchać historii, przejdź do drugiego okna i zrób quiz. Wyniki quizu możesz pisać w komentarzach. Jestem ciekawa, jak Ci poszło. Oczywiście audio z historią nie ma transkrypcji, nie ma napisów. Chodzi o to, aby słuchać i rozumieć. Możesz słuchać audio wiele razy. Pamiętaj, że w quizie występuje dodatkowe słownictwo, praktyczne słownictwo, więc warto robić quizy. Jeśli lubisz quizy, mamy ich więcej. Nie tylko historie z Jankiem kończą się quizem. Prawie każde wideo czy podcast mają quiz. Możesz mieć do nich dostęp, jeśli zostaniesz członkiem klubu Polski Codziennie na platformie Patreon. Zapisy do klubu to drugi link pod tym wideo. Zapraszam Cię serdecznie do klubu. Tymczasem posłuchaj, co nowego u Janka i zrób quiz gratis. Powodzenia!
Quiz numer siedemnaście. Przychodnia lekarska. Janek idzie dzisiaj do lekarza. Przychodnia lekarska znajduje się niedaleko jego domu. W przychodni Janek idzie najpierw do rejestracji, aby się zarejestrować, aby zarejestrować wizytę. Następnie idzie do poczekalni, gdzie będzie czekać na konsultację. W poczekalni jest kilka osób. Młoda kobieta również czeka na konsultację u internisty. Ojciec z dzieckiem czekają na pediatrę. Starszy mężczyzna czeka na dentystę. Internista przyjmuje w gabinecie numer dwa. Janek przyszedł wcześniej, będzie musiał więc poczekać kilka minut na swoją kolej.